Jak osiągnąć efekt sztucznych rzęs? Jeszcze nie mam umalowanych rzęs celowo, żeby móc pokazać moje jasne, krótkie i mizerne rzęski. Będę malowała się do lusterka, żeby lepiej widzieć. Tusz, który dwieście procent pogrubia rzęsy i wydłuża, nadając efekt sztucznych rzęs. Zaczynają być widoczne. Można malować oczywiście kilka razy. To jest po pierwszym razie pomalowania. No ewidentnie rzęskę widać, drugie oko nic. <laughs> Bardzo polecam. W tym tuszu się zakochałam, ponieważ moje rzęsy rzeczywiście nabierają gęstości. Kiedyś zdarzyło mi się, że koleżanka powiedziała, czy sobie zrobiłam doklejane. No jak? Jeszcze dolne rzęski, drugie oczko i do pracy. Jak się Wam podoba?